Zapraszam również na mojego TikToka, gdzie pokazuję przygotowania do zbliżającej się walki. CamboLife Kambodża, 5:45. Ja już sobie piję kawkę. Ostatnio nawet udało mi się zmienić z 5:55 na 5:30, jeśli chodzi o wstawanie. No i mam nadzieję, że już ten rytuał zachowam, bo jednak wstawanie rano daje ogromny potencjał, mamy dużo więcej czasu. Oczywiście trzeba się też troszkę wcześniej kłaść, no ale myślę, że to jest opłacalne. O, może tak. Pod wieloma względami. Ja zaraz się biorę, ze 2-3 godzinki popracuję, muszę tam podpisywać. Później jadę do Nakupendy, taki plan dnia. Będziemy, mam nadzieję, że Michał mi trochę pomoże, tam zbiornik uszczelniać. Kupiłem folię ostatnio, wrzuciłem do Michała na samochód, jak był w Kampocie. Także zbiornik, muszę tam też dokumenty dla Simi dostarczyć do podpisywania. A później co? Później trening. Po treningu godzina 18:00, 19:00. Dzisiaj polski dzień, a to ze względu, że odezwał się do mnie jeden Polak, który ma właśnie przyjechać akurat dzisiaj wieczorem, ale też para z Polski, która wcześniej się ze mną kontaktowała, akurat tego samego dnia przyjadą do Kampotu. Także no, będzie się działo. Dużo dzisiaj na głowie, no i też trzeba rano wstać, także, a i jeszcze treningi, także dzień dobry, CamboLife, Kambodża. Miłego czwartku życzę każdemu. Idzie czas karmienia mango, oczywiście karmienia cukrem, ale może zobaczycie, jak No zobaczcie, ile się bąbli robi, jak to fajnie fermentuje. Bartek mówił, że jest pod wrażeniem naprawdę tego, jak to mango szybko fermentuje. Jak fajnie pracuje, jak fajnie pachnie. Banany zresztą też, ale to mango wydaje się, że jeszcze fajniej współpracuje niż te banany. Ja to mieszam za 2 dni, co drugi dzień tak naprawdę trzeba dodawać przez około 14 dni cukier. No i właśnie to czynię. No zapach, powiem Wam, już jest taki mocno alkoholowy. 7:30, ja powoli się szykuję do wyjazdu. Jak na razie podjechałem na pszczółce po paliwo na stację benzynową połączoną ze spożywczakiem. Dzieciaczki tam już zajadają śniadanko. A dlatego podjechałem po paliwo, ponieważ mi się w skuterze ostatnio dosłownie tak z 300 metrów przed domem skończyło paliwo. No i muszę dolać, a nie chcę jechać teraz w porze deszczowej. Jazda do Nakupendy pszczółką jest dosyć niekomfortowa. Tam coś się za mną dzieje. Tutaj pani w takiej fajnej czapeczce, bardziej stylu wietnamskiego. Aczkolwiek nie tyle ona chroni przed słońcem, co widziałem, że panie niosą garczki na głowie właśnie. Także myślę, że oprócz ochrony przed słońcem, wodą, to jeszcze służą do tego, żeby było bardziej komfortowo nosić na głowie jakieś ciężkie rzeczy. 5,5 tysiąca rieli, czyli jakieś 5,5 złotego litr paliwa. Ile oktanów? Nie wiem. O, to było na tyle. Kurczaki biegają. Panie sobie idą dalej. Halo. <laughs> O, pani chatę.
ហាត់យុទ្ធនា
<laughs> Kniomiola te. No, a z ciekawostek dostałem resztę, ale już 50 groszy dostałem mniej. Także biały oznacza w Kambodży ATM, tudzież bankomat.
Ja na stacji benzynowej jadę na Nakupendę, oczywiście tylko wyjechałem od fryzjera. Byłem u fryzjera, polecam. Sokun in Kampot. Także od razu tylko wyjechałem, zaczęło padać, także ubieram się w kurteczkę, kurteczkę przeciwdeszczową dla plecaczka i lecę. O, miałem nie używać zdrobnień. Kurteczka, plecaczek, nie będą widzowie zadowoleni. Także ja już ubrany, Decathlon oczywiście rządzi, plecak, nawet nie wiem jak to się nazywa, w każdym razie coś przeciwdeszczowego na plecaczek, ja kurteczka, można lecieć do Nakupendy, a że jest pora deszczowa i teraz ma tak padać przez kilka dni, no i w sumie pada codziennie po kilka razy, raz mocniejszy deszcz, raz taki słabszy, ale opady są. No nic, ja się zbieram do Nakupendy, do zobaczenia na miejscu. Pozdro. Ja już na Nakupendzie. Dzisiaj szybki wypad będzie. Nawet się zrymowało. Przejdę się potem, zobaczę, co tam słychać na farmie. No a teraz rozkładamy folię do zbiornika. Kombinujemy tutaj, żeby to wsadzić, zrobić minimum dwie warstwy. I jak to wyjdzie, to zobaczymy. A przyjechał i prezes Morkat. A tak na szybko wam jeszcze pokażę, bo chyba ostatnio nie nagrałem. Roboty było w ogóle, to mi się od słońca podbieraczek zepsuł. No ale co zrobić? W każdym razie część ryb została umieszczona tutaj. Już kilka dni sobie żyją, także raczej im odpowiada natlenienie. Nie ma ich zresztą zbyt dużo. O, Tumfi mnie tutaj maca. Myślałem, że już mnie wąż po nodze gryzie. W każdym razie będziemy się starali dzisiaj to wyłożyć. Co ciekawe, tutaj nie ma w ogóle teraz obiegu wody w tych tutaj krzaczkach chili. O, jeden taki marny, ale ten drugi rośnie wyśmienicie. Zakładałem klapka i miałem takiego wariata w środku. To nie dżdżownica. A teraz was zaskoczę, bo wybuchła bomba. Nie ma akwaponiki. Z Michałem postanowiliśmy i akwaponikę rozebraliśmy. Mamy pompy, mamy zbiorniki, mamy kamienie. Wszystko jest. Postanowiliśmy. I tutaj też ostatnio był taki komentarz, takie było pytanie. My już to wcześniej rozważaliśmy. A pytanie było, czy nie da się w jeziorku tej akwaponiki zrobić. Powiem szczerze, że no, na pewno nie da się kontrolować ryb.
Co tam się w tym zbiorniku będzie działo, to się będzie działo. Na pewno jest woda bogata, bo jest sporo ryb, krewetki, żaby. Na pewno woda jest bogata w amoniak, inne jakieś minerały. Dlatego postanowiliśmy, że wszystkie te złoża tutaj, które tutaj widzicie, te białe oczywiście pojemniki, te kamienie, przeniesiemy nad Nakupenda Lake. Dodatkowo tam oczywiście położymy pompę jedną, może w przyszłości dwie, zobaczymy, jak to będzie rosło. Będziemy się nastawiać na sałatowe takie rzeczy, oczywiście wszystko w formie testów. Tam jedna papryka w jednym tym złożu. Tutaj zaraz się biorę za to przed treningiem. Dzisiaj powiem wam szczerze, że nie wiem, jak z treningiem będzie, czy się wyrobię, czy nie. Może zrobię jakiś sam wieczorem, chociaż też Polacy przyjeżdżają i to aż chyba czwórka Polaków przyjeżdża mnie odwiedzić. Z czego jest mi bardzo miło. Na pewno chętnie się z nimi spotkam. Też pozdrawiam, jak oglądacie ten odcinek akurat. Tak, a tutaj wam pokażę jeszcze, bo to jedno chili. Teraz tu akurat pada deszcz, ja też jestem cały mokry zresztą. Ale jak możecie zobaczyć, tutaj mamy to chili z akwaponiki. Teraz tutaj jest akurat taka niesprawna rynna przeciekająca. W każdym razie, no tutaj to drzewko, ten krzaczek chili nie jest duży, sporo już spadło, ale zobaczcie, ile papryczek mamy na tym krzaczku. Jestem nad Nakupenda Lake i przyniosłem resztę ryb, które były w beczce. Jeszcze, jak widzicie, wszystkie żyją. A tam jeszcze trochę wypadało do pojemnika. W każdym razie, jak mówiłem, akwaponika. Będziemy chcieli akwaponikę przynieść do jeziorka. Ryby też wracają. Widzę, że nie wszystkie jakoś <laughs> chyba te przeniesienie przeżyją. Ale zobaczymy. Najwyżej będą pokarmem dla innych ryb. Jest parę fajnych tilapii. No, te większe na pewno będą żyć. Z tymi mniejszymi może być różnie. Ale budzą się powoli.
No śmiało tam. <laughs> Nie chcą wychodzić z podbieraka. Co tam jeszcze zostało? No jeszcze masa sumiki, tilapie i nic nie chce wychodzić. O, może teraz pójdą. No ten sumik to podejrzewam, że się pozaczepiały w siatkę. No, mają takie kolce, że... O, chyba wszystko poszło. A ja idę do ryb.
Na naszym kanale możecie również znaleźć film Smarteco Przetwórstwo w Kambodży, w którym opisujemy i pokazujemy projekt, który obecnie rozwijamy w tym kraju.